Witajcie. Dzisiaj pokażę Wam kilka konkretnych teleskopów, które są naprawdę świetnymi teleskopami na początek. I co, bez zbędnego gadania. Zaczynamy. I od razu z grubej rury, nie? osiem cali Newton na podstawie Dobsona. Są dwie możliwości jego wyboru. Z mikroruchami, to ta mała czarna gałeczka po prawej u dołu, lub bez tych mikroruchów, co powoduje, że cena waha się od tysiąca dziewięciuset bez do około dwóch tysięcy dwustu z tymi mikroruchami, w zależności też od sklepu, w jakim kupujemy, tak? No i do tego możemy wybrać również wersję Flex, która jest rozsuwana i jest nieco droższa. W sumie od tego powinienem rozpocząć film i kwotę wyjściową na zakup teleskopu uznałem za wyjściową na poziomie dwa tysiące pięćset złotych. Oczywiście mamy jeszcze wersję sześciocalową na Dobsonie i ona jest moim zdaniem bardziej wygodna do obserwacji wizualnych niż na przykład sto pięćdziesiąt na siedemset pięćdziesiąt na E Q dwa czy tam E Q trzy, tak? Jest ona wygodniejsza, a cena jest porównywalna. No i kończymy taką podstawową rurką, takim naprawdę minimum, jeżeli mówimy o teleskopach Newtona, jest to sto trzydzieści na dziewięćset na montażu niestety A Z dwa, co jest nieco kłopotliwe podczas obserwacji, ponieważ wychylając się, podążając za ruchem obrotowym Ziemi, po prostu będziemy musieli tą tubę obracać, żeby, aby okular był po prostu dość komfortowo do oka dostosowany. Nie pchałbym się w teleskopy tak jak sto czternaście na tysiąc, ponieważ e, tam jest wbudowana soczewka Barlowa, czy też Barlowa, jak to woli, mm, i ona nie jest najwyższych lotów i ten obraz tego teleskopu jest naprawdę bardzo marny. Więc nie pchałbym się w te sto czternaście na tysiąc, a sto czternaście na dziewięćset na pewno będzie miała mniejsze możliwości od stu trzydziestu. Teraz szybko przeskakujemy do refraktorów. Pierwszym, którego bym polecił, to jest osiemdziesiąt na czterysta lub jego większą wersję dziewięćdziesiąt na dziewięćset. Są to najmniejsze sensowne teleskopy, które warto kupić w tych pieniądzach, około tysiąca złotych, i nie tracimy na nich zbyt dużo, to znaczy na ich wartości odsprzedając. Kolejnym teleskopem, i tutaj już przechodzimy do stricte obserwacyjnych teleskopów, jest to sto dwa na pięćset teleskop. To taki no już wymiatacz, można powiedzieć, który ma swoją większą wersję, o której za chwilę opowiem.
I to są sensownie wydane pieniądze. Ten teleskop, jego cena powiedzmy to będzie gdzieś około tysiąc pięćset do tysiąca sześciuset złotych. Ona jest uwarunkowana od montażu, który sobie wybierzemy. Tak jak wszystkich teleskopów, które omawiam dzisiaj. Ich cena jest różna w zależności od sklepu, jak i również montażu, na którym to wszystko jest usadowione. Tak? Na pewno E Q dwa będzie tańsze od A Z trzy, a tak jak w tym wypadku sto dwadzieścia na sześćset, to tutaj cena tego teleskopu będzie oscylowała powiedzmy gdzieś w granicach dwóch i pół tysiąca i to ze względu na montaż, na którym on jest postawiony, a jest to A Z trzy. I to jest fajny pomysł, bo ten montaż możemy uzbroić w napęd w jednej lub w dwóch osiach i już go użyć do astrofotografii, ale może o tym innym razem. No i na koniec zostawiłem sobie teleskop sto dwadzieścia na tysiąc. No i to jest super sprzęt, praktycznie do wszystkiego, bardzo polecam, poza astrofotografią, ponieważ te teleskopy, które omówiłem do tej chwili, są to achromaty, a teleskopy E D są zbyt drogie niestety, aby zmieściły się tu w tej liście teleskopów do dwóch tysięcy pięciuset złotych. No i teraz przeskakujemy do teleskopów z optyką mieszaną, czyli zwierciadlano-soczewkowych. Niestety nie znajdziemy tutaj żadnego Schmidta Cassegraina, ponieważ ich cena jest okropnie wysoka. A jedyne co znajdziemy to takie typowe sprzęty balkonowe, bym powiedział, ale o dość dużych możliwościach. Pierwszym z nich jest Maczek sto dwadzieścia siedem, pięć cali, jak zwykle zaczynamy z grubej rury. I to jest największy teleskop, jaki możemy kupić sobie nowy w systemie mieszanym, tak? No, typowy sprzęt balkonowy o dużych możliwościach obserwacyjnych, jak już wspomniałem wcześniej. Jeżeli chodzi o Księżyc i planety Układu Słonecznego, no to kurczę, naprawdę chapeau bas. Nie ma lepszego sprzętu w kwocie do dwóch i pół tysiąca. Oczywiście mówię o teleskopie zawieszonym na E Q trzy. Jeżeli wybierzemy montaż A Z trzy czy E Q dwa, no to będzie ta cena niższa, ale pamiętajmy, że głowica stabilniejsza jest lepsza. No i zostały ostatnie dwa maczki, o których chciałbym jeszcze wspomnieć. Jest to sto dwa Mac oraz Mac dziewięćdziesiąt. Drugi jest sprzedawany na takim ciekawym montażu w wersji Virtuosio, gdzie możemy tam na końcu sobie podłączyć pod niego również aparat i się już zacząć bawić z tym montażem do astrofotografii, takie początki astrofotografii. I to by były wszystkie takie sensowne teleskopy w cenie do dwóch i pół tysiąca złotych, które mógłbym polecić na początek dla początkującego astromiłośnika, aby się po prostu nie zawiódł, popełnił błędu początkującego, kupując jakieś chłamy marketowe, z którymi będzie siedział do końca życia, patrząc na to w pokoju, lub wyrzuci to do śmietnika, żeby nie patrzeć na to, ile wydał niepotrzebnie pieniędzy. No i na koniec, gdzie dokonać zakupu takiego sprzętu? Ja bym Wam polecił stricte sklepy do tego, czyli w Delta Optical, Teleskopy kropka p l, Teleskopy kropka d e. Nie kupowałbym w marketach, ponieważ tam sprzedawcy nie tylko, że nie mają pojęcia o tym, co sprzedają, to jeszcze do tego wcisną Wam jakiś chłam, nie daj Boże. Jeśli zdecydujemy się na zakup sprzętu używanego, to tutaj poleciłbym fora astronomiczne. Lub na Facebooku mamy taką grupę, która się nazywa Giełda Sprzętu Astronomicznego, gdzie również, tak samo jak na forum, możemy się dowiedzieć o sprzęcie nieco więcej, jak również o jego użytkowniku, co zapewnia pewny zakup. Więc to by było na tyle. Na razie, do następnego filmu. Hej, trzymajcie się.